Miłości Moc, Miłości Moc, Miłości Moc. Oto witam Ciebie i siebie w przepięknej pełniowej energii. To energia, której patronuje przede wszystkim koniunkcja bardzo ścisła Urana i Księżyca, która przeniesie się energetycznie w pełen łuk mocy aż do niedzielnej opozycji tego samego Urana, z tym, że tym razem do Słońca. I w tym całym czasie czeka nas istna rewolucja, katalizacja tych wszystkich zmian, które do tej pory wprowadzaliśmy. Saturn wyszedł z retrogradacji. W ostatnich miesiącach mogło Ci się wydawać, że wszystko stoi, zostało zamrożone, może nawet anulowane. Tymczasem masa krytyczna wszelkich decyzji, wydarzeń, akcji, słów, praktyki sumuje się dokładnie teraz w Twoim losie, na Twojej ścieżce i wszystko to, co Twoje, co przywołane Twoimi impulsami życia, co należące do Ciebie, do Twojego świata, po prostu biegnie do Ciebie, ku Tobie. Przygotuj się na powitanie swojego nie tyle nowego życia, co jedynego właściwego życia, które tworzysz od samego początku. Mowa oczywiście o przeznaczeniu. Energia pełni w byku, zwanej również pełnią po brzegu księżyca albo pełnią zimnego księżyca, to taka bardzo szczególna, ostatnia w tym roku superpełnia, bo tym razem księżyc przede wszystkim łączy swoją moc z Plutonem wychodzącym z Koziorożca do Wodnika. Jak zapewne wiemy, Pluton patronujący długim procesom, patronujący transformacji, wielopokoleniowym zmianom, przede wszystkim działający ku wolności drogą od najgłębszego mroku do najwyższego światła. Ta planeta będzie dosłownie na naszych oczach, w naszym życiu zmieniać styl działania na następne dwadzieścia lat. Pozostając w gwiazdozbiorze Wodnika, niejako siejąc swoim światłem przez ten dom, Pluton musi, oczywiście w cudzysłowie, zachowywać się tak, jak dom nakazuje. W jednym domu, na przykład w domu Panny, zdejmujemy buty i wszyscy sprzątamy po sobie równiutko. W domu Lwa warto się czymś pochwalić. Tutaj w energiach Skorpiona, w miesiącu Skorpiona, bardzo istotne jest to, że Skorpion i Byk w takiej opozycji, właściwie można powiedzieć w amplitudzie, która daje wszystko, Skorpion dążący do transformacji całkowitej, dążący do full kontaktu z rzeczywistością, z losem, z każdym procesem, w którym bierze udział, i byk, który szuka komfortu, stabilizacji, bezpieczeństwa.
Te dwa zodiaki swoimi wartościami patronują temu, co dzieje się na niebie. I teraz odbicie tego w naszym życiu, w naszych organizmach będzie oczywiste. Tak oto ostatnie dni, kiedy Pluton jeszcze obecny jest w tym starym gwiazdozbiorze, w Koziorożcu, który to zazwyczaj w mocy Saturna no, skupia się na konsekwencjach, skupia się też na dziedzictwie, na tym, co daje nam długo wypracowana jakaś praktyka, na tym, co tak naprawdę nas rzeźbi w życiu tak na twardo. No to tutaj, w tych energiach, coś się pojawi takiego wyjątkowego, nowego, bo wszystko to, co do tej pory było od Was jakoś zabrane, co było Wasze, co jest Wasze, ale za jakąś iluzją, za jakąś blokadą było od Was odgrodzone, teraz to do Waszego życia przyjdzie, nastąpi. Może się okazać, że poczujecie wręcz taki efekt y, domino, bo to oto spełni się, ale naraz to, czego sobie życzyliście y, przez ostatnie dwanaście lat. Uwaga, y, nie mówię, że stanie się to dokładnie w punkcie pełni, ale mam dąb pewności, że ta pełnia będzie punktem zapalnym do tego, by dosłownie stało się to, co właśnie powiedziałam. Czyli pamiętajcie, tak jak w szansie na sukces była taka zabawa, że po pociągnięciu za sznurek spadała Wam piosenka, tak teraz w tej pełni cała ludzkość i każdy osobiście no, pociągnęła za sznurek z napisem przeznaczenie. I o tym będzie soundtrack, o tym będzie piosenka, o tym będą wszystkie etapy życia od teraz. To nie jest dzień, który tymczasowo przejdzie przez nasze życiorysy. To jest taki punkt zmiany i od tego punktu możecie zauważyć, jak właściwie rzeczywistość sama siebie rozbudowuje w kierunkach, w których ją nadaliście, w których puściliście ją po prostu, ażeby tak biegła. Tutaj bardzo istotne jest Wasze nastawienie do Waszej przyszłości, do tego, co to jest dla Was wolność, bo to będzie bardzo ważne. Ten termin przede wszystkim to taki Wasz klucz. Ta definicja osobista wolności to coś, co już w erze wodnika w tym momencie wypada mieć, więc jeżeli to zadanie domowe macie zaległe, no to przede wszystkim zanim wejdziecie w jakikolwiek stan rytualny, spędźcie jakiś czas i najwyższą jakość siebie w tym czasie na przemyśleniach o tym i na poczuciu o tym, co to jest wolność. Jak sobie to wyobrażacie? Od czego chcecie być wolni? Czy macie coś, co sprawia, że jesteście w jakiegoś rodzaju niewoli, czy energetycznej, czy jakiejś osobistej? Jeżeli tak, to oczywiście zdefiniujcie, co to jest. To jest energia bardzo ciekawa, energia, która nakazuje każdemu człowiekowi takiego rozliczenia, czy jesteśmy fair wobec życia i czy życie jest wobec nas fair. Czyli czy to wszystko, co zrobiliśmy, czy to wszystko, co tworzymy, czy to nas doprowadziło do efektów, do których zmierzamy. Tutaj już będzie to konfrontacja z efektami bez żadnych ocen, bez żadnego rodzaju, powiedzmy, takiego wręcz sędziowskiego podejścia do siebie. To przynosi coś zupełnie nowego, taką zmianę, na którą jeszcze wcześniej ludzkość nie była gotowa, a teraz już w pełnej akceptacji przyjmowania, obfitości, rozwoju po prostu może to wziąć. Jak wiecie, ludzkość to nie jest jakiś twór obcy, to jest um, takiego rodzaju kolektyw, który rozwijamy wszyscy wspólnie. Nasze sukcesy sprawiają, że również całość przesuwa się do przodu i sukcesy wszystkich, sukcesy, przemyślenia, wszystko, co tworzymy myślą, słowem, praktyką, doprowadziły ludzkość do punktu, w którym ta pełnia z tymi tranzytami Plutona, z Saturnem, który wyszedł z retrogradacji, z tymi tranzytami Urana, po prostu osiągnie swój kolejny etap, osiągnie pewnego rodzaju punkt zwrotny. No i właśnie w tym punkcie zwrotnym warto skupić się oczywiście również i w magii na tym, co jest wasze własne, na tym, co wołacie do siebie, jak do domu, co zapraszacie do swojego życia, co pragniecie powitać w swojej rzeczywistości, uczyniliście dla tego dom, co uważacie swoim. Czyli skupcie się na przeznaczeniu, skupcie się na tym, co kreujecie, co tworzycie, ale nie na trudach tego tworzenia, tylko po prostu na tym, po co w ogóle się trudzicie. Skupcie się na efektach, do których dążycie, bo droga do tych efektów w tak mocno manifestującej energii może być krótsza niż zakładaliście. I z taką informacją tutaj po opisie energii pełniowej Was zostawię. Oczywiście nie na długo, bo już w tej chwili o świcie no, ołtarz jest niemalże gotowy do tego, by przywołać energie anielskie i archanielskie ku ludzkiemu życiu. To też zaraz zrobię. Jeżeli chcecie wziąć w tym udział, to oczywiście zapraszam do wzięcia udziału w rytuale, niezależnie w jakim jesteście zaawansowaniu magicznym i alchemicznym, niezależnie czy robicie to od bardzo wielu lat, czy to jest pierwsza kamerka tego typu, którą widzicie, Możecie wziąć sprawy w swoje ręce, zapisać intencje, zdecydować, co się stanie dzięki temu i poprzez to, że jesteście obecni w rytuale, że jesteście w kręgu magicznym, że będąc u siebie w domu, mając medytację na słuchawkach, wy również wypowiecie swoją wolę, wy również połączycie swój dźwięk z dźwiękiem dzwonka koshi, czy będziecie mieli swój dzwonek, czy będziecie mieli swój głos, czy po prostu swoim własnym oddechem wpiszecie w tę magię rzeki życia, co ma się stać, to takie działanie już adresuje po prostu waszą rzeczywistość tam, gdzie po prostu wasza wola tę rzeczywistość wysyła. To bardzo istotne, żebyście skupili się na wolnej woli, na wolności, no i oczywiście na tym, co przeznaczone. Potrzebujecie tylko i wyłącznie wody i świecy, najlepiej białej świecy, także najbardziej standardowo jak się da, bo pamiętajcie, czynimy wprawdzie w obszarze swojego życia i poprzez siebie, ale tędy wprowadzamy wieczny pierwiastek w ziemskie wydarzenie. Wprowadzamy magię. Sprawiamy, że magia przebudzona w człowieku, przebudzona w sytuacjach czyni ten świat bardziej magicznym, uniesionym. Wprowadza rozwiązania, których wcześniej nie było w zasięgu. Dlatego pamiętajcie, ten skok kwantowy to uniesienie, to nie dzieje się samo z siebie, bo ktoś ściągnął za dużo filmów z internetu. To dzieje się właśnie takimi sytuacjami, właśnie w takich dniach i właśnie dzięki Tobie, dzięki mnie i dzięki obopólnej decyzji, że robimy to, wchodzimy w praktykę, przechodzimy przez granice działania i tak oto tworzymy światy. Każdy swój osobisty i dodają się one na jeden wspólny. Unieśmy ten świat magią. Pamiętajcie, skoro to pełnia w byku, energie będą bardzo przyjemne. Skupcie się na tym, czego chcecie. W tej pełni nie wyrzucamy, nie wykreślamy, nie ma takiej potrzeby. Teraz już jesteśmy tylko i wyłącznie w zapraszaniu. No i oczywiście jeszcze te energie są bardzo mocno naznaczone, nacechowane sprawiedliwością i będą. Mamy takie ostatnie rozliczenia z ostatnimi dwunastoma latami tak naprawdę naszego życiorysu, więc po prostu zanurkujmy w to, wejdźmy w to, bądźmy w całkowitości w takim połączeniu ze swoją własną też sprawiedliwością. Pozwólmy sobie otrzymać to, co jest równowagą energii i materii i po prostu dajmy sobie być tym twórcą szczęśliwym, który sam siebie nie limituje, I w związku z tym, który również nie potrzebuje narzucać na siebie limitów świata. Oto Twój etap życia, który możesz zapoczątkować właśnie taką magią, wpisując swoje intencje, przywołując do swojego życia to, czym naprawdę chcesz żyć. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Oczywiście w magii.